Witam Państwa w subiektywnym przeglądzie giełdowym. Tematem przewodnim będzie, jak w ostatnim, zazwyczaj w ostatnim spotkaniu z Państwem w roku, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i tutaj zaakcentowałbym cztery kluczo-, kluczowe hasła. F E D, y, inflacja, y, zmienność i timing. W, w tym sensie, że z, y, jesteśmy bardzo w, w kluczowym miejscu, czy w, w kluczowym miejscu, stąd też y, dla ustrukturyzowania pokażę Państwu y, to slajd, który mi pomaga w ocenie y, koniunktury i w którym miejscu jesteśmy. Czasy są bardzo burzliwe, zmienne i, i nie jest tak łatwo uchwycić miejsce w cyklu. To, co y, y, mi przybliża, to z jednej strony patrzę, w którym miejscu jesteś, jesteśmy, jeżeli chodzi o dy-, dynamikę P K B. No to w Polsce i w Stanach jesteśmy po, po szczycie y, dynamiki P K B. Być może w Niemczech jeszcze będzie w dwudziestym drugim, to z racji tego, że p-, p-, z-, rynek zakłada, że mm, te, te niedobory chipów z-, zelżają, czy będą mniejsze, no i przemysł samochodowy może bardziej zwiększyć produkcję, no to to będzie wsparcie dla gospodarki niemieckiej. No ale generalnie p-, p-, Stany, Polska po szczycie dyn-, dynamiki P K B, czyli w cyklu koniunktury, ak-, rotacji aktywów między, y, surowcami a gotówką. Patrząc po p-, maksimum inflacji, no to najp-, wydawało się, że ona będzie w grudniu, ale teraz najpra-, w Polsce najprawdopodobniej mm, między, nie wiem, styczniem a, e, majem, czerwcem, może nieco później. Także tu jeszcze przy-, szczyt przed nami, z czego wynika ta niepewność, no bo z jednej strony ceny mocno, inflacja konsumencka siedem osiem za listopad, ale w międzyczasie, ale w, w, też w dwudziestym drugim będzie podwyżka pensji minimalnej, y, be-, wzrost rachunków za energię elektryczną szacowane dwadzieścia cztery procent, wzrost rachunków za gaz, mm, podejmowane działania rządu odnośnie tarczy antyinflacyjnej, także są czynniki wywierające presję na inflację, ale są też podejmowane działania, które mogą w krótkim terminie zbić inflację, ale w średnim czy w dwudziestym trzecim ona może być dalej, czy w dłuższym okresie pod presją. Także tutaj, patrząc z perspektywy inflacji, w cyklu rotacji aktywów jesteśmy między gotówką a obligacjami. No i tu zastanawiam się, kiedy będzie ten pik, szczyt. Póki co jeszcze go, go nie widać. No i to jest, wydaje mi się, dość wymagające otoczenie. Dlatego też ten timing i zmienność tu, tu są przeze mnie za-, zaakcentowane.
Jeżeli, dlaczego Fed jest tak istotny? Dlatego, że no, do tej pory skupował, dlatego, że suma bilansowa Fedu jest mocno skorelowana ze zmianą S and P. To jest ponad osiemdziesiąt procent dopasowanie. I ryzyko spadku tej sumy bilansowej jest odbierane jako czynnik negatywny. Ale nawet jakby ta suma bilansowa nie spadała, a stopy były podnoszone, to bo, bo obligacje byłyby rolowane, które posiadały na bilansie Fed, no to poprzez margin debt, czyli spadek, ryzyko spadku kredytów zaciągniętych na kupno akcji, to może być ten czynnik, który spowoduje słabsze zachowanie S and P. Także tak tutaj trzy kropki w dwudziestym drugim, czyli oczekiwanie przez Fed trzech podwyżek w dwudziestym drugim i dojście do dwóch procent do dwudziestego czwartego, do końca dwudziestego czwartego roku, to jest to środowisko takie no, odpowiedzialnego banku centralnego, ale też z ryzykiem właśnie presji na rynek kapitałowy. Czy rzeczywiście zmaterializują się te trzy podwyżki? Czas pokaże. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku S and P się mocno cofnął w obawie o właśnie trzy podwyżki, a Fed wziął gumkę i wymazał te podwyżki, także pytanie, czy, mm, czy rynek kapitałowy tutaj nie zachęci to jednak modyfikacji tego, tego podejścia. Czas pokaże, no ale w, w dwa tysiące osiemnastym roku S and P się cofnęło blisko dwadzieścia procent, zanim Fed zmienił swoją retorykę. Także no to wydaje się, że jest istotny czynnik, który warto zaakcentować. Jeżeli chodzi o Fed, no to y, oczekiwanie, zasygnalizowanie podwyżek, trzech podwyżek, no to jest czynnik wzmacniający dolara, no i widzą Państwo z jednej strony silne, silnego dolara w ujęciu globalnym, ale też słabego, słabego złotego do dolara, no ale też słabe euro do, do dolara i w, w, wyłamanie się poniżej jeden szesnaście euro U S D, także tutaj widać, że te, to presja jest na surowce, jak i na rynki wschodzące, także tutaj Fed będzie głównym czynnikiem, jeżeli chodzi o dolara i sentyment globalny do surowców i rynków, rynków wschodzących. Z perspektywy polskiej tutaj akcentuję właśnie ten, tą presję inflacyjną i to może być czynnik, który będzie w, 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 w kilku aspektach wpływał na trendy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Po pierwsze, wyższa inflacja, no to presja na bank centralny odnośnie stóp procentowych, czyli też presja na obligacje, na wzrost rentowności, wzrost rentowności, czyli niższe ceny obligacji. Wyższa rentowność obligacji to też presja, jeżeli chodzi o stopę wolną od ryzyka w, w D C F-ie, w modelu dyskontowanych przepływów pieniężnych. Im wyższa rentowność, tym na koniec wyższe, no, wyższe dyskonto i, i niższa wycena w okresie, no, wy, wy, wyższa, niższa wycena w okresie w, w, poprzez z, z wykorzystaniem modelu dyskontowanych przepływów pieniężnych.
To, co będzie wpływało na, i co jest czynnikiem specyficznym w aktualnym cyklu koniunkturalnym, to to, że rento, że stopa bezrobocia jest na historycznie niskim poziomie, czyli można powiedzieć, że taka premia demograficzna, która była w, na początku lat dwutysięcznych, dwutysięcznych czy w połowie powiedzmy dwa tysiące czternasty, piętnasty, pozwalała z jednej strony, znaczy powodowała, że więcej ludzi młodych wchodziło na rynek pracy i firmy pozyskiwały wykształconą siłę roboczą i mogły szybciej rosnąć, poprawiać wyniki po, po relatywnie niskim koszcie. No to teraz niska stopa bezrobocia i takie po-covidowe ożywienie, czy być może mm, chęć do poprawy, zwiększenia wydajności, czy zwiększenia produktywności firm powoduje, że z jednej strony firmy chcą zatrudniać nowe osoby, czy szukają nowych, nowych pracowników, ale też powoduje zwiększenie presji na wynagrodzenia i ponad pięćdziesiąt procent firm według szacunków M B P U tutaj deklaruje podwyżki w dwa tysiące, podwyżki wynagrodzeń. No i ostatnie dane dziewięć przecinek osiem procent na plusie wzrost wynagrodzeń pokazuje, że tutaj będzie presja ze strony kosztowej na, na firmy, co z jednej strony jest w miarę naturalne w okresie dynamicznego wzrostu, czy szybkiego wzrostu dynamiki P K B i wtedy wynagrodzenia nadrabiają okres, kiedy te, te dynamika P K B była niższa i wynagrodzenia wolniej rosły, no ale ta presja może być z racji niskiego, niskiej stopy bezrobocia większa niż jakby w, w, niż, niż w, w, do, od dwutysięcznego roku, ponieważ no, tego zasobu ludzkiego jest, jest po prostu mniej. Ale też może będzie powodowało to, że firmy będą bardziej efektywnie wykorzystywały pracowników, których do tej pory posiadają, ale też pewnie będą, powinny inwestować w wsparcie techniczne, w poprawę warunków pracy, tak żeby ta wydajność nadążała za, za wynagrodzeniami. I to, co tutaj być może kluczowe, no to, czy kluczowe, nie być może kluczowe, to z jednej strony tutaj akcentowałbym, że Stany czy F E D sygnalizują podwyżki, no i tutaj widzą Państwo oczekiwane stopy procentowe po I R S-ach w ciągu roku w Stanach zero przecinek osiem dziesiątych procent i jeden przecinek trzydzieści pięć procent w ciągu dwóch lat, a dla porównania tutaj praktycznie brak podwyżek, jeżeli chodzi o E B C w ciągu roku minus zero przecinek cztery i w ciągu dwóch lat minus trzynaście setnych. I to jest monetarny argument za umocnieniem dolara i słabością euro, a z drugiej strony widzą Państwo dwa ostatnie wiersze, czyli tutaj silne podwyżki. W środę była decyzja Czeskiego Banku Centralnego o wzrost stóp, stopy preferencyjnej o sto punktów bazowych, jeden przecinek pięć procentowy.
do trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. No i tutaj widać dużą dysproporcję, jeżeli chodzi o po-, e, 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 pol-, stopy procentowe w Polsce. No i to jest z jednej strony presja z otoczenia, e, a z drugiej strony presja z inflacji, żeby tutaj w, Pol-, w Polsce C P I, żeby, e, e, władze polskie władze monetarne kontynuowały cykl podwyżek. Być może, e, na ten moment, jak patrzę na konsensus, to jest w rejonie mm, trzy i pół, trzy przecinek siedemdziesiąt pięć. Niektórzy sygnalizują cztery procent w, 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 naj-, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i to będzie, wydaje mi się, jedno z takich dużych, y, y, zaskoczeń i, i, i istotnych implikacji, jeżeli chodzi o wyniki spółek, jak i sentyment rynkowy do akcji i do, y, obligacji. Y, I tu, po, tu w, w, lubię pokazywać oprócz takiego solo, y, w polskich rentowności polskich obligacji, to pokazuję właśnie, jak wyglądają rentowności w regionie. No i widzą Państwo, że, y, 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 rosną rentowności węgierskich obligacji, czy utrzymują się na wysokim poziomie, no ale w ostatnim czasie widać po okresie pewnej stabilizacji czy spadku wzrost rentowności obligacji czeskich, jak i polskich, także tutaj mm, widać, że sentyment w regionie jest, y, pod presją inflacji i banki centralne są pod presją inflacji, no i mm, to będzie mi-, w-, zachowanie banków centralnych w przyszłym roku będzie kluczowe, jeżeli chodzi o obligacje, rynek, rynek kapitałowy, jak i, jak i walutę, waluty w regionie. Na ten moment też widać sta-, stabilne zachowanie amerykańskich, jak i niemieckich obligacji, także widać, że tutaj w regionie jest istotna, ist-, istotnie inaczej się zachowujemy na ten moment niż mm, trendy na obligacjach w, w rynk-, na rynkach roz-, rozwiniętych. No i tu wykres tygodniowy, jeżeli chodzi o polskie, re-, polskie dziesięcioletnie obligacje skarbowe. E, No i widzą Państwo, że po takim okresie, powiedzmy, dynamiczny, bardzo dynamicznego wzrostu, czy też paniki, jeżeli chodzi o dziesięcioletnie obligacje, bo to tak można na-, nazwać ruch z półtora procenta na trzy procent, wydawało mi się, że jest tutaj będzie szansa na korekcyjne cofnięcie na, na rentownościach, a jednak ono się nie, nie dokonało, e, a nawet po, powiedzmy, takiej płaskiej korekcie widać wyjście na wyższe poziomy powyżej trzy czterdzieści, to jest trzy pięćdziesiąt trzy i ze zdziwieniem stwierdzam, że no jest ryzyko nawet podejścia pod cztery procent, jeżeli chodzi o mm, polskie dziesięciolatki w, w, w perspektywie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mm, no to jak wspominałem, poprzez między innymi D C F A, czy też różnice w, w, w atrakcyjno-, ocenie atrakcyjności lokowania w akcje czy w obligacje, to może być istotna zmiana, e, przy czym tutaj kluczem będzie, e, ocena, kiedy będzie ten peak moment zwrotny, jeżeli chodzi o tendencje co do rentowności polskich obligacji. Podsumowując, wydaje mi się, że tutaj to, co jest kluczowe, to to retoryka Fedu i no, ostatnio zmiana retoryki, czy zmiana retoryki Fedu, później to, co wywiera presję na, i na Fed, ale i też na władze monetarne w Polsce, w Czechach, na Węgrzech, w tej części Europy, czy też świata, to inflacja. No i w ten, po relatywnie stabilnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wydaje mi się, że tutaj oczekiwałbym wzrostu zmienności w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wzrost zmienności jest szansą i zagrożeniem. Jeżeli tu uda nam się dobrze przewidzieć czy ocenić perspektywy i te momenty zwrotne, no to wtedy jest szansa na ponadprzeciętne stopy zwrotu. Jeżeli się nie uda, no to, to jest, to, to jest wyzwanie czy zagrożenie. No stąd też timing będzie, będzie kluczowy, także zachęcam Państwa do y, y, wspólnej, wspólnej podróży, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi rok na rynku kapitałowym. Zachęcam do zadawania pytań czy zwracania uwagi na to, co według Państwa jest istotne, czy na co warto zwrócić akcent w tym subiektywnym przeglądzie giełdowym. Życzę Państwu zdrowia, udanych inwestycji i jednak też takiego dystansu do rzeczywistości, bo nie tylko rynkiem kapitałowym żyjemy. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Wesołych świąt i udanego, szczęśliwego nowego roku.